W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufam Tobie.
O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Ufam Tobie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebany. Ojca Wszechmogącego.
Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego Świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego
Miej miłosierdzie dla nas.
bolesnej męki, Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego.
bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki, bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny,
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
święty Boże, święty, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Jezu, ufam Tobie.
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 Święta siostro Faustyno,
Módl się za nami i za całym światem.
Święty Janie Pawle II,
Módl się za nami i za całym światem.
błogosławiony księże Michale,
Módl się za nami i za całym światem.
błogosławiony arcybiskupie Teofilu,
Módl się za nami i za całym światem.
wszyscy święci błogosławieni apostołowie Bożego Miłosierdzia,
Módlcie się za nami i za całym światem.
Miłosierna Matko Boża,
Módl się za nami i za całym światem. Ufność można przyrównać do wiszącego z nieba łańcucha, do którego przyczepiamy nasze dusze. Chwyćmy się więc tego łańcucha w bezpieczeństwach i opuszczeniach. Ufajmy nawet wówczas, gdy nam się zdaje, że nas Bóg opuścił, gdy nam odmawia swych pociech, gdy nie wysłuchuje nas, gdy przygniata nas ciężkim krzyżem. Stańmy w duchu w wieczerniku, gdzie na modlących się apostołów i Maryję zstępuje Duch Święty, napełniając ich siedmioma darami świętych w nadziei miłosierdzia Bożego, albo rozpaczając lub wątpiąc w miłosierdzie Boże. Ćwiczmy się w ufności. Duchu Święty, daj mi łaskę ufności, niezachwianej ze względu na zasługi Pana Jezusa, a bojaźliwej ze względu na moją słabość. Gdy ubóstwo zakołacze do mego domu,
Jezu, ufam Tobie.
gdy nawiedzi mnie choroba albo dotknie kalectwo,
Jezu, ufam Tobie.
gdy świat mnie odepchnie i nienawiścią ścigać będzie,
Jezu, ufam Tobie.
gdy czarna potwarz mnie skala i przesyci goryczą,
Jezu, ufam Tobie.
kiedy opuszczą mnie przyjaciele i ranić mnie będą mową i czynem,
Jezu, ufam Tobie.
Duchu miłości i miłosierdzia, bądź mi ucieczką, słodkim pocieszeniem, błogonadzieją, bym w najtrudniejszych okolicznościach życia mojego nigdy nie przestawał Ci ufać. Modlitwa o uproszenie łask za wstawiennictwem błogosławionego kapłana Michała. Miłosierny Boże, Ty uczyniłeś błogosławionego księdza Michała Sopoćko apostołem miłosierdzia i żarliwym czcicielem Matki Miłosierdzia. Spraw, abym dla rozsławienia Twego miłosierdzia i rozbudzenia ufności w Twoją ojcowską dobroć otrzymał łaskę. Prosimy o rozwiązanie bardzo trudnej sytuacji życiowej Mileny Torii i o uwolnienie od Tomasza. Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Za Jego wstawiennictwem, o którą Cię proszę, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Narodu Polskiego, a plany wszystkich zgodnymi z Twoim planem zbawienia. Za przyczyną świętej siostry Michała, nie naszej. Ojcze Niebieski, prosimy Cię za wszystkimi kapłanami świata, powierzając papieża Franciszka oraz biskupów diecezji ełckiej. Przyjdź ich pobłogosławić, uczyń owocną ich posługę, daj Twoim pasterzom przedstawiennictwo świętego proboszcza z Ars, serce podobne do serca Twojego Syna. Wzbudź przez Twojego Ducha Świętego liczne powołania kapłańskie. Jezu, najlepszy lekarzu, uzdrawiaj chorych, w szczególności księdza kustosza Jaremę, kapłanów, którzy posługiwali obecnie posługują w tym sanktuarium. Jezu miłosierny, który szedłeś z krzyża, aby uzdrowić świętego peregryna do chwały błogosławionych. Ojcze miłosierdzia, Twój Syn pozostawił nam zachętę do modlitwy, mówiąc: jeśli dwaj z was na ziemi zgodnie o coś prosić będą, to wszystkiego użyczy im mój Ojciec, który jest w niebie. Ufni temu zapewnieniu w ciszy serca przedstawiamy Ci nasze osobiste intencje.
W intencji Ojczyzny módlmy się teraz drugą tajemnicą chwalebną.